Kamera poszła, kręcą własny film.
Lepszych ujęć nie będzie, nic nie zrobią z tym.
Brakiem wpady to fakt, doświadczenia nie mają, lecz spróbują film własny zrobić. Tak się kręcił ten kram, gdy przypadkiem skąd wszedł na plan. Chciał zagrać sam
I emocji był szał, kiedy kończył się czas.
Zamiast sceny nagrywał debil swoją twarz.
Mój błąd.
A kiedy nie ma zezwoleń, to kręcisz, co możesz. Zdjęciowy dzień, w nich kończy się.
Akcja!
Tekst!
Spróbują film własny zrobić.
I schodzicie! Ale serio, my tu próbujemy grać. Idźcie stąd.